Hej, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tej nowej serii wideo dowiesz się, jak uwolnić się od nałogu pornografii i masturbacji. Coraz więcej osób pyta mnie w mailach, jak ja poradziłem sobie z tym problemem, jaka jest moja historia, jak udało mi się nad tym zapanować. Proszą, żebym zrobił na ten temat jakiś materiał, ponieważ bardzo chcieliby się dowiedzieć, w jaki sposób właśnie pozbyć się wszelkiego rodzaju skutków ubocznych, które powstają w wyniku oglądania pornografii, a także nałogowej masturbacji. Do takich najbardziej popularnych oraz najbardziej widocznych na pierwszy rzut oka konsekwencji oglądania filmów porno jest takie wewnętrzne zamknięcie się na ludzi i taki perfekcjonizm, próba właśnie rekompensowania tej swojej ciemnej strony mocy poprzez bycie zbyt miłym albo poprzez bycie perfekcyjnym. Co niestety zawsze jest karkołomne, ponieważ nie jesteśmy doskonali i w ten sposób do niczego nie dojdziemy. Poprzez kolejne etapy nałogu można także dojść do różnego rodzaju dysfunkcji seksualnych, jak na przykład impotencja, albo słabsze erekcje, albo następuje taki moment w życiu, kiedy to już nie ty sięgasz po porno, ale porno sięga po ciebie. Jest to bardzo podobne z alkoholizmem. Alkoholik musi sobie zdać sprawę z tego, że to już nie on sięga po alkohol, ale alkohol sięga po niego. Bardzo często ta granica jest cienka i jej wręcz nie zauważamy. Ja w pewnym momencie mojego życia nawet nie zdawałem sobie sprawy z tego, że już jestem uzależniony. Nawet bagatelizowałem to, jak zepsuły się moje relacje z koleżankami i z ludźmi w ogóle oraz zbagatelizowałem to, jak ja byłem wewnętrznie zepsuty. Co jest najważniejsze więc w pozbywaniu się jakiegokolwiek problemu, osiąganiu jakiegokolwiek celu, rozwoju jakiejkolwiek umiejętności? Jaka jest pierwsza sprawa, którą musimy ustalić? Pierwsze pytanie, na jakie musimy sobie odpowiedzieć? Jest to pytanie, dlaczego? Dlaczego chcemy coś osiągnąć? Słynne, jakie jest twoje dlaczego? What is your why? Jeżeli masz silne dlaczego, to wówczas dasz sobie radę z kolejnymi krokami, które mówią ci, jak masz coś osiągnąć. To jest najważniejsze, właśnie ta twoja wewnętrzna motywacja, twoje motywy. Dlaczego chcesz coś zrobić? Dlaczego chcesz się wyrwać z tego nałogu? Co ciebie najbardziej motywuje? Co jest dla ciebie takim przełomowym momentem w życiu, który sprawił lub sprawi, że pozbędziesz się tego ciężaru? Wszelkie praktyczne wskazówki, takie małe kroczki, które robimy po to, aby się od tego odciąć, są bardzo ważne i jeszcze będziemy o nich rozmawiać później, mam nadzieję. Natomiast o wiele ważniejsze jest właśnie nasze wewnętrzne nastawienie. Wiesz, że jestem tego ogromnym fanem, zarówno jeżeli chodzi o pewność siebie, jeżeli chodzi o poznawanie kobiet i podchodzenie do nich, jeżeli chodzi o prowadzenie randek, to wewnętrzne nastawienie jest najważniejsze i to od niego wypływają wszystkie nasze zachowania.
Na przykład, jeżeli zdaję sobie sprawę z tego, że każda randka w ciągu pierwszych dziesięciu randek może być ostatnią randką, to wówczas mam o wiele inne nastawienie. I tak samo właśnie jest z podejściem do uzależnienia od pornografii i masturbacji. Jeżeli mamy odpowiednie wewnętrzne nastawienie, to wtedy łatwiej będzie nam wykonywać kolejne niezbędne kroki do tego, aby się uwolnić z tego nałogu. Powiem Ci teraz, co było takim przełomowym momentem w moim życiu. To był dla mnie taki strzał w pysk, zimny prysznic, kiedy zdałem sobie sprawę, że coś jest ze mną nie tak. I to właśnie pozwalało mi utrzymać motywację do tego, aby się nie poddawać. Pewnego dnia, mając czternaście lat i będąc już od jakichś dwóch lat w pogłębiającym się uzależnieniu od pornografii i masturbacji, przeczytałem zupełnie przypadkowo mały akapit w jakimś artykule, którego nawet nie za bardzo miałem ochotę czytać. Po prostu przeglądałem sobie jakąś gazetę i zauważyłem taki akapit, w którym było słowo żona. A ja bardzo pragnąłem w przyszłości mieć udane małżeństwo, szczęśliwą rodzinę, ponieważ w życiu codziennym tego nie miałem, nie widziałem tego. Moi rodzice nie byli ze sobą zbyt szczęśliwi, ale przejdę do tego później. Akapit brzmiał w taki sposób. Czy można oglądać pornografię, a później szanować swoją żonę? Czy można siać ocet, a później zbierać pszenicę? I to mnie tak zastanowiło, tylko i wyłącznie dlatego, że moje ówczesne relacje z koleżankami były już bardzo toksyczne, zepsute, zachowywałem się skandalicznie. Na przykład miałem koleżankę, która mieszkała balkon obok mnie. Czasami rozmawialiśmy wieczorami na różne tematy, była to jakby moja przyjaciółka. Ona chodziła z kolegą, który był dwa lata starszy od nas. Pamiętam, że przez ten czas, kiedy miałem trzynaście czternaście lat, traktowałem dziewczyny bardzo przedmiotowo, w tym sensie, że cały czas klepałem je po tyłku, łapałem je za pośladki, łapałem je za piersi, a czasami, kiedy były urodziny, nawet łapałem je za krocze, od przodu albo od tyłu, obmacywałem je także w autobusie i traktowałem to jako coś zabawnego albo zupełnie normalnego. Poza tym odnosiłem się do nich w taki sposób pełen braku szacunku. Na przykład mówiłem do koleżanki z klasy gdzieś tam na korytarzu, chodź, pójdziemy do kibla i pójdziemy się ruchać. Uważałem, że są to jakieś niewinne żarty, że to nic nie znaczy i że w sumie moglibyśmy iść, ponieważ ja byłem gotowy to zrobić i to była jedyna moja koncepcja relacji damsko-męskich. Jako wówczas nastolatek nie zdawałem sobie nawet sprawy z tego, że kobiety mają zupełnie inne potrzeby, szczególnie na tak młodym etapie naszego życia. One chcą wtedy bardziej czułości, rozmowy, jakiejś przyjaźni. Natomiast ja wówczas jedyne, co miałem w głowie, to fizyczność, seks, przyjemność i egoistyczna przyjemność.
Co ciekawe, wielu mężczyzn pozostaje na tym etapie przez wiele lat swojego życia. Są osoby, które mają trzydzieści lat i dalej w ten sposób rozumują. Niektóre osoby mają więcej lat niż trzydzieści i dalej w ten sposób rozumują. Także nie zwalałbym tutaj tego na to, że byłem niedojrzałym dzieckiem i nie zdawałem sobie jeszcze sprawy z tego, jak funkcjonują relacje damsko-męskie. Na tym etapie zatrzymało się wielu moich kolegów, którzy powtarzali tego typu przedmiotowe zachowanie dalej w liceum, na studiach i w życiu dorosłym. Może nie objawiało się to jakimś chamskim łapaniem dziewczyn za pośladki, natomiast było to widać u nich w ten sposób, że byli dalej prymitywni, w prymitywny sposób wyrażali się o kobietach, mieli wobec nich takie negatywne podejście, wyzywali je od szmat, byli nienawistni, mieli do kobiet jakiś żal, a poza tym bali się też kobiet, bali się prawdziwych relacji, byli bardzo niepewni siebie, zakompleksieni i mieli wiele, wiele różnych problemów. Oprócz tego, że nie szanowałem moich koleżanek i zachowywałem się wobec nich bardzo chamsko i wulgarnie, nawet przezywałem je i mówiłem do nich na przykład ty szmato, Agnieszka, jesteś szmatą, jesteś największą szmatą pod słońcem, rozumiesz? Jesteś taką szmatą, jakiej nigdy jeszcze w życiu nie widziałem. Ona nie była niczemu winna, była normalną koleżanką, spotykała się z tym moim kolegą. Akurat zdenerwowała mnie tego dnia, ponieważ graliśmy razem w koszykówkę i ona się nie przykładała. Więc dla mnie wyzywanie koleżanki od szmat było czymś zupełnie normalnym. Nie widziałem w tym żadnego problemu. Uważałem, że ona faktycznie jest szmatą, jest tak naprawdę kawałkiem mięsa i nie widziałem w niej wartości jako człowieka, nie miałem żadnej empatii. W ogóle moja taka wrażliwość na różnego rodzaju bodźce uczuciowe została bardzo stępiona. Nie byłem w stanie się wzruszać na jakimś filmie, nie byłem w stanie docenić jakiegoś dzieła sztuki, nie byłem w stanie cieszyć się jakąś ładną muzyką. Właściwie to zainteresowałem się bardziej wtedy taką muzyką jak ciężki metal. Lubiłem coś, co jest agresywne, wulgarne, głośne, gdzie jest dużo przemocy, a nie interesowało mnie nic, co jest jakieś piękne albo refleksyjne. Potwierdzeniem tego wszystkiego był obraz małżeństwa w domu, w którym się wychowywałem. Mianowicie między moim tatą a moją mamą ten szacunek nie był zbyt wysoki, szczególnie ze strony mojego taty. Pamiętam, jak miałem cztery lata, że pewnego dnia, właściwie wieczoru, wróciłem z mamą do domu i widziałem na ekranie telewizora, jak jakaś kobieta ssie penisa od mężczyzny. Oboje byli nadzy. I nie wiedziałem wtedy, co oni robią. Myślałem, że ona robi mu coś złego, albo że oni robią coś obrzydliwego. Nie rozumiałem wtedy, o co chodzi. Dopiero po latach zdałem sobie sprawę, że mój tata oglądał wtedy pornografię. Akurat wtedy już spał.
Poza tym miał też epizod z alkoholizmem. Przez kilka lat po prostu był w ciągu alkoholowym i to też bardzo źle wpływało na to małżeństwo, w którym ja jako dziecko byłem wychowywany. Usłyszałem nieraz od mojej mamy, że jedynym powodem, dlaczego ona została z moim tatą, to byłem ja. Co też wzbudzało we mnie jakieś poczucie winy, że ja jakby zmuszam moją matkę do tego, żeby męczyła się z ojcem, który jest alkoholikiem, który nie ma pracy przez wiele lat, który też ją wykorzystuje w taki sposób jako gosposie, jest chamski do niej. Szczególnie utkwiła mi w głowie taka scena, kiedy moja mama nie chciała zrobić kolacji pewnego wieczoru, ponieważ była zmęczona i położyła się już do łóżka. Mój tata lekko wstawiony wyrwał ją z tego łóżka za rękę, ciągnąc praktycznie po podłodze, troszeczkę zrywając jej koszulkę, więc było widać wtedy jej pierś, i wstawił ją po prostu do kuchni i powiedział, że ma zrobić kolację. I przez tego typu sceny, jak właśnie takie wykorzystywanie mojej mamy jako gosposi i oczekiwanie, że ona będzie skakać wokół mojego taty, miałem wtedy takie potwierdzenie tego, że on nie szanuje tej swojej żony, a ona nie była z tego powodu szczęśliwa. Więc ja, jako to dziecko, przez całe życie marzyłem bardzo o tym, żeby mieć szczęśliwą żonę, żeby mieć szczęśliwą rodzinę, żeby żyć w, normal, w normalnym małżeństwie. Nie chciałem z całego serca, żeby powtórzyło się to, co widziałem w moim rodzinnym domu, w moim małżeństwie. Dlatego też, kiedy zobaczyłem ten akapit w tym artykule, czy można sadzić ocet, a potem zbierać pszenicę, czy można oglądać pornografię, a później szanować swoją żonę, wtedy doświadczyłem ogromnej realizacji. To był taki największy w tej dziedzinie moment aha. Ponieważ zdałem sobie sprawę, że ja mając już teraz czternaście lat, ja już teraz nie szanuję kobiet, nie szanuję moich koleżanek. Jestem pełen pogardy do nich, traktuję je przedmiotowo, patrzę na nie jak na kawałek mięsa, obmacuję je, nie mam do nich żadnej empatii ani żadnego szacunku, więc jakim cudem miałbym w ogóle kiedykolwiek mieć żonę? Tym bardziej, że już wtedy byłem bardzo nieśmiały w stosunku do nowych dziewczyn. Aktualne koleżanki traktowałem przedmiotowo i pogardliwie, natomiast do nowej kobiety nie byłem w stanie się odezwać. Dlatego nie poznawałem właściwie nowych koleżanek, chyba że poprzez właśnie koleżanki, które już miałem, poprzez zmianę klasy, poprzez nowe osoby, które się zapisały do naszej klasy. W ten sposób tylko i wyłącznie poznawałem nowe osoby. Oprócz tego, że tak bardzo zepsute były moje relacje z koleżankami, doświadczałem wszystkich pozostałych objawów uzależnienia, czyli planowałem sobie już wtedy sesję z pornografią, fantazjowałem o jakiejś kobiecie, którą widziałem mijając ją gdzieś na ulicy albo w autobusie i planowałem później, co zrobię ze sobą i jakie filmy będę oglądał, kiedy przyjdę już do domu. Kiedy przeczytałem ten krótki akapit o szanowaniu swojej żony, chciałem natychmiast przestać oglądać pornografię, chciałem przestać się masturbować, chciałem przestać w ten sposób traktować kobiety. Jednak szybko okazało się, że nie jestem w stanie tego zrobić. Okazało się, że to już pornografia sięga po mnie, a nie ja po pornografię. Stałem się niewolnikiem.
Przez kolejny rok bardzo męczyłem się, próbując jakoś samodzielnie się z tym rozprawić, przestać, ale cały czas upadałem, cały czas zdarzały mi się nawroty, właściwie cały czas tkwiłem w tym bagnie z bardzo mizernymi rezultatami. Nic się praktycznie nie zmieniało, dopóki nie miałem internetu i nie zacząłem grzebać, jak się z tego wydostać. W każdym razie chciałbym zaznaczyć, że miałem silne motywy do tego, aby poszukiwać rozwiązań, do tego, aby je sprawdzać, do tego, aby je wdrażać, do tego, aby się nie poddawać, do tego, żeby cały czas powstawać po każdym upadku, żeby próbować dalej, żeby dalej szukać, żeby dalej próbować, żeby nigdy z tego nie rezygnować, ponieważ nie chciałem, żeby moje relacje wyglądały tak jak dotychczas, ani też nie chciałem, żeby przypominały w jakikolwiek sposób mój dom rodzinny. Dlatego pytanie do Ciebie na końcu tego nagrania jest takie. Jaki jest Twój największy motyw, jaki jest Twój największy punkt zwrotny, dzięki któremu wytrwasz i nigdy się nie poddasz na tej drodze do uwolnienia się z nałogu od pornografii i masturbacji? Co jest Twoim największym motywem? Jaka jest Twoja historia? Jaki jest taki moment przełomowy, w którym zdałeś sobie sprawę, że jest to problem, który warto rozwiązać, który ma ogromny wpływ na Twoje życie, na Twoją pewność siebie, na Twoje kontakty z dziewczynami, na Twoje przyszłe małżeństwo, na Twoją całą rodzinę. Jaki był to moment? A może jesteś już na jednym z tych gości, którym rozpadło się małżeństwo z powodu tego nałogu. Znam też wiele przypadków, w których mężczyźni doświadczyli już dysfunkcji seksualnych, czyli nie byli w stanie się podniecić przy kobiecie. Są faceci, którzy poprzez nadmierne oglądanie pornografii zaczęli doświadczać impotencji, stali się impotentami. Niektórzy też zaczęli już brać tabletki na tą impotencję, ale to było tylko tymczasowe rozwiązanie. Są też osoby, które złapały nieuleczalne choroby weneryczne, a inne osoby mają przewlekłe choroby weneryczne. To wszystko oczywiście wzięło się z prostytucji albo z kontaktów seksualnych z przypadkowymi dziewczynami. Mam też jednego kolegę, który poprzez nadmierną pornografię został homoseksualistą. Kompletnie odciął się od swoich znajomych, od swojej rodziny, wyjechał do innego miasta. Człowiek jest jakby przez społeczeństwo wystawiony na margines. Nie mam z nim kontaktu od wielu lat. Każdy z nas ma swoją indywidualną historię, każdy z nas ma swoje takie przełomowe momenty i największe motywy, które dadzą Ci też właśnie siłę do tego, aby poszukiwać rozwiązań, aby je wdrażać i aby się nie poddawać i nie schodzić z tej ścieżki, jaką jest właśnie odwyk, jaką jest leczenie się z tego, jaką jest wychodzenie z nałogu, z tej ścieżki, jaką jest oczyszczanie naszego umysłu, z tej ścieżki, jaką jest uczenie się bycia prawdziwym mężczyzną, wolnym od tego.
Nie odchodzenie z tej ścieżki, jaką jest nauka prawdziwej miłości. Napisz proszę w komentarzu, jakie są Twoje największe motywy, jakie są Twoje największe motywy, aby pozbyć się tego nałogu pornografii i masturbacji, jakiś przełomowy moment w Twoim życiu. Jeżeli takiego momentu nie miałeś, to po prostu napisz, jakie symptomy u Ciebie wystąpiły, że zacząłeś się zastanawiać, że coś jest nie tak i warto byłoby się tym zająć. Wystarczy, że napiszesz swoje imię oraz swoją historię, jesteś kompletnie anonimowy. Stwórzmy tutaj małą społeczność, w której będziemy razem rozwiązywać ten problem, będziemy wszyscy się wspierać i dzięki temu będzie nam łatwiej pozbyć się tego ciężaru, który nas ogranicza. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu, w którym podzielę się z Tobą kolejnymi konkretnymi wskazówkami o tym, jak wyjść z tego nałogu. Będę wtedy mówił o tym, jak radzić sobie z upadkami. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu i daj mi znać w komentarzu, jakie są Twoje motywy i co spowodowało u Ciebie takie postanowienie, żeby zająć się tym problemem i żeby go rozwiązać. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, do następnego, hej.